Witajcie, ja jestem Maciej, to jest techcast.pl, cykliczny podcast o technologii. Wraz ze mną jest Michał
Cześć wszystkim.
oraz nasz gość specjalny Marcin.
Witajcie.
<laughs> Musiał się zaśmiać, wiecie, ale gość specjalny, co by nie mówić.
Ale jaki szczęśliwy gość specjalny.
No, wszyscy się cieszą, każdy kto w Techcaście to się cieszy. No dobrze.
Oczywiście.
Pierwszy duży temat ode mnie. Jak pewnie wiecie, wczoraj, 19 września o godzinie 19 pojawił się długo oczekiwany iOS 6.
Oj, długo oczekiwany, myślę, przez wszystkich, którzy posiadają jabłuszkowe sprzęty.
No, ale tak, <laughs> ale tak szczerze, no pewien niedosyt odczuwam.
Albo jabłonki.
No cóż, no z tego co czytałem w różnych opiniach, to nie jesteś sam, ponieważ jednak społeczność apple'owska nie jest aż tak zadowolona, jak była na przykład rok temu przy okazji premiery wcześniejszego iOS-a.
No tak, choćby Siri. W zeszłym roku Siri to był fenomen.
No tak, to był taki duży, duży dodatek, który naprawdę mógł zmieniać trochę użytkowanie tego telefonu i wprowadzał naprawdę dużo nowinek. A w tym roku chyba nic takiego nie ma jednak.
Znaczy się jest duży skok, ale nie chcę mówić, czy to jest skok w przód, czy w tył. Nowe mapy.
W górę.
No myślę troszeczkę, no też ja obstawiam prywatnie, że troszeczkę w górę, ale jak patrzę na przykład na Nowy Jork i te budynki w 3D, czy na przykład na Rzym. Bo jak spojrzę na przykład na Warszawę czy na Poznań, no to już tak ładnie nie wygląda, tam w ogóle nie ma budynków w 3D. Nie?
No cóż, no ale też chyba się tego nie spodziewałeś, że na przykład taki Poznań, Warszawa czy którekolwiek z polskich miast będzie tak ładny.
Że Poznań to nie, ale Warszawy się spodziewałem.
No cóż, znaczy wiesz, no.
Jako stolicy, nie? Jako stolicy Polski się spodziewałem, że stolica się pokaże w nowych mapach.
Tak, chciałbyś widzieć od nowa.
Znaczy inna sprawa, że to może jeszcze,
Mów.
że może wszystko przed nami, wiesz? Może oni dopiero jeszcze to nad tym pracują i w końcu te mapy u nas się pojawią, bo generalnie dla Polaków to nie jest w takim razie aż taki duży dodatek, ponieważ to jest zwykły GPS, prawda?
No, ale jednak GPS, za którego licencję nie płacimy tak naprawdę.
No to też fakt. Już myślę, że cena cena i urządzeń
Zaporowa jest troszeczkę jak...
trochę wynagradza to, że nie płacimy za te mapy.
Postaram się, Michale, ja nie wiem, czy zmontujesz tutaj zdjęcia z tych map?
Myślę, że nie będzie problemu.
No dobrze. No to następny duży temat, również o iOSie, również ode mnie. Użytkownicy iOSa 6 zgłaszają problemy z Wi-Fi po aktualizacji.
O proszę.
No, zawrzało troszeczkę w sieci. Dokładnie nie wiem, na czym ten problem polega, bo jedni piszą, że problem ogólnie z Wi-Fi, tak w internecie, z tego co tam przeglądałem fora, a drudzy, że tylko na przykład problem z wyświetlaniem stron w Safari.
No ale mimo wszystko to taki trochę nieprzyjemny akcent.
Nieprzyjemne, ale w zeszłym roku też taki był.
Trochę... No też takie było, ale myślę, że to nie sprzyja dobrze na premierach, ponieważ zawsze, zawsze takie rzeczy trochę zaogniają sytuację. No i tacy niesympatycy jabłuszkowych sprzętów mają kolejny powód, żeby troszeczkę się na nich wyżyć.
No tak troszeczkę. Ale w zeszłym roku to była bateria, że problem był niby z baterią. Ja nie odczuwałem, ale niby był.
No cóż, no to może twoje i sprzęty są jakieś wyjątkowe, skoro żadnych tych utrudnień nie ma.
<laughs> Nie, ale powiem ci, że długo instalowała mi się aktualizacja. W pewnym momencie myślałem, że coś stanęło po prostu, nie? Na iPadzie. Myślałem, że się coś zacięło, a to jednak nie, to tak powolutku. Na samym końcu tak powolutku sobie szło do przodu.
No cóż.
Firefox OS, kolejny temacik. To już taki mniejszy. W ogóle wiecie, co to jest ten Firefox OS?
No ale rób sprawy. No mi to tak niestety nic nie mówi. No.
Firefox to chyba ta przeglądarka, nie?
No to przeglądarka, a OS, czyli system na urządzenia mobilne. To jest nowy system, który jest jeszcze w produkcji, ale już na początku 2013 roku mają pojawić się pierwsze smartfony z tym systemem.
O proszę, a jakie te smartfony?
No na razie tylko jest wymieniany producent, ale to jest plotka. I tym producentem ma być chiński producent ZTE.
O, to trochę słaby początek jak na takie wielkie wejście nowego systemu.
No takie wejście, ten system, mi się wydaje, że on będzie instalowany na tańszych urządzeniach. Takie smartfony, o taki pierwszy smartfon powiedzmy, które na przykład pierwsze smartfony, które by miały iść na takie regiony, nie na przykład jak Europa, Ameryka, tylko na przykład Afryka, Ameryka Południowa.
Takie biedniejsze, ale tam możliwe, że też jest bardzo duży rynek zbytu. Także na takie właśnie tanie sprzęty, także może to będzie ich klucz do sukcesu.
No oby, kibicujemy, powodzenia.
No jak najbardziej.
No i ostatni mój temat na dziś od HTC. HTC przedstawiło światu dwa telefony z Windows Phone 8.
O.
Pierwszy to jest Windows Phone 8X, a drugi Windows Phone 8S. X jest takim jakby handheldem, posiada ekran 4,3 cala, rozdzielczość HD. Procesor to Qualcomm S4, 1,5 GHz, 1 GB RAMu i 16 GB przestrzeni dla użytkownika. No to już dużo dosyć.
No to brzmi tak.
Znaczy, nie chodzi mi o pamięć, ale o całą specyfikację, że taka...
Tak. Znaczy to brzmi po prostu jak takiej wysokiej klasy smartfon, takie jak teraz są na topie, ponieważ specyfikacja jest generalnie podobna do tych wysokopółkowych aktualnie.
Tak, to będzie handheld z Windowsem Phone 8, tak myślę, od HTC.
Mhm.
Bo 8S już wygląda troszeczkę gorzej, 4-calowy wyświetlacz, a rozdzielczość tego wyświetlacza to tylko 800 na 480, no to już mało dzisiaj.
No mało, no jednak to nie jest jakaś powalająca ilość.
512 MB RAMu i 4 GB przestrzeni dyskowej. I procesor również jest dwurdzeniowy Qualcomm S4, ale o taktowaniu 1 GHz.
No ale nie jest źle mimo wszystko. Jeżeli to wszystko będzie ładnie zoptymalizowane, to naprawdę mimo takiej specyfikacji może pięknie, pięknie hasać.
Nie, nie jest źle. Mhm. No dobrze, to ja już teraz ciebie poproszę, Michale, o grach.
No tak, ja mam dwa growe, właściwie to no, cztery growe. Newsiki. Pierwszym jest nowe wcielenie najlepiej sprzedającej się konsoli Sony, czyli PlayStation 3. Nowe to już jest trzecie. Będzie to taka wersja jakby Super Slim. Będzie ona dwa razy mniejsza i dwa razy lżejsza od swojej poprzedniczki. I generalnie w Europie będzie sprzedawana w dwóch wariantach. 12 giga za 230 euro oraz z kolosalnym wręcz dyskiem 500 giga za 300 euro. I jeszcze co trzeba nadmienić, do tej wersji 500 giga będzie dodawana gra FIFA 13.
Mhm. No ale czy 300 euro bym dał za konsolę praktycznie starej generacji, bo Nintendo Wii już wypuszcza nową konsolę.
No tak, Wii U się...
Niedługo będzie pewnie następca, możliwe, że będzie następca PlayStation 3 oraz Xboxa 360. No nie wiem, choć z wyglądu bardzo mi się podoba. To co widziałem.
Nie, jest bardzo, bardzo ładna, bardzo schludna i to jest chyba taki najwyższy czas, jeżeli ktoś już chciał, czaił się na to PS3, no to chyba teraz albo nigdy.
Tak, teraz albo ostatnia chwila.
Ostatni dzwonek, zwłaszcza, że to jest już raczej schyłek tej generacji konsol i no długo mu ta konsola nie posłuży jako taki świeży sprzęt do grania.
Mhm.
No. No i drugi mój news również ze stajni Sony, mianowicie usługa PlayStation Plus, czyli ta płatna subskrypcja na PlayStation, będzie dostępna również na PS Vita, czyli ostatnią przenośną konsolę Sony. I co jest bardzo fajne dla subskrybentów tej usługi, oczywiście posiadających Vita, jest to, że nie trzeba będzie kupować tej usługi drugi raz. Ona już będzie, jeżeli mamy subskrypcję na PS3, na Vicie ona już będzie nam udostępniona za darmo i odwrotnie, jeżeli kupimy na Vicie, to na naszej PS3 naturalnie również będziemy mogli z niej korzystać. No i co wy na to?
PlayStation Vita. No osobiście bym tej konsolki nie kupił. Ze względu na to, że no, na smartfonach już powoli będą takie gry, jak na tą PlayStation Vita. O.
No tak.
No doszedł do mnie jakiś Skype, czyżby mnie nie było słychać?
Nie, no jest cię słychać,
Dobrze, jest mnie
Słychać, no
jak ty.
słychać.
idealnie, panie Macieju.
Już myślałem, że mi piszecie, że mnie nie słychać. No osobiście bym nie wziął.
No cóż, no ale jak już byś miał tą Vitę i miał tą PS3, no to czemu nie? Także moje dwa teraz ostatnie newsy raczej krótkie i raczej dla Call of Duty maniaków. Pierwszy jest to, że ostatnia paczka map do MW3 w końcu jest dostępna na PlayStation 3 i PC.
Jak zwykle z opóźnieniem.
No z opóźnieniem, ale jeżeli ktoś się jeszcze łasi na to, to akurat do Black Opsa będzie miał co robić, drugiego. No a mój drugi news jest właśnie a propos tego drugiego Black Opsa. Mianowicie wyszedł nowy trailer pokazujący oczekiwany, myślę, przez wielu i przeze mnie zresztą też tryb zombie.
No, dzisiaj widziałem.
Nie.
Ach.
Też dzisiaj widziałem, jestem pod wrażeniem, aczkolwiek więcej szczegółów mamy ponoć poznać 26 września, czyli za niecały tydzień. Ponieważ ten trailer jednak był dosyć krótki, no i nie pokazywał aż tak wiele rozgrywki, jakbyśmy chcieli chyba, żeby...
Ale ja nawet nie chciałem tego kupić. Tego Black Opsa drugiego. No mówię, no to samo znowu pokazane, ale jak zobaczyłem te zombie, no to tak mówię, a może, tylko żeby coś pokazali, że te zombie coś wprowadzają nowego.
No tak, no ja mam generalnie podobnie.
A mnie najbardziej muzyczka umknęła, no po prostu była świetna. <laughs>
Tak? Kurczę.
A?
Ja zawsze... Tam była w ogóle muzyczka?
No, taka zajebista. <laughs> Jakby nie było, to bym nie mówił, nie?
Dobrze, a te... <laughs> No oczywiście. Teraz poprosimy Ciebie, Marcinie, o temat specjalny od specjalnego gościa.
Ach, czekałem te 12 minut. No to tak. Activision już wkrótce zamierza wypuścić w rączki graczy grę Angry Birds Trilogy. Czyli 3 pierwsze części gry, 19 nowych poziomów, grafika w HD i obsługa trofeów i prawdopodobnie kontrolerów ruchowych.
Cena, no niestety to $40, co dość dużo za grę w 2D. No a na 3DS-a 30 dolców, no to już mniej i lepiej. No, to co sądzicie?
No ale to mimo wszystko brzmi sporo jak za Angry Birdsy, chociaż mimo wszystko znajdą się ludzie, którzy to kupią, tak samo jak było z Fruit Ninja, które wyszło na Marketplace'a i przez kilka tygodni było najczęściej kupowaną grą arcade na Kinecta.
No,
Ja miałem problem, żeby w ogóle kupić <laughs> te Angry Birds za 2,40 euro, ale tutaj
A co dopiero za $40, to?
tak, ponieważ widzę, że czas nas goni, drodzy słuchacze, więc żegnam się z wami ja, czyli Maciej, Michał oraz nasz kolega Marcin.
Cześć!
no cześć, cześć.
Do usłyszenia jutro. Na razie.